Dzień dobry, tu Dominika Świątecka-Majewska. Witam Cię bardzo serdecznie na medytacji SPOTKANIE Z MAMĄ. Harmonijna relacja z mamą jest fundamentalną kwestią życia. I niezależnie od tego, jak wygląda Wasza obecna relacja z mamą, niezależnie od tego, czy Twoja mama żyje, czy nie, zawsze możesz zbliżać się do mamy i otwierać swoje serce na nią, po to, by Tobie było lepiej w życiu. Ta medytacja jest zaproszeniem do poszerzenia sposobu postrzegania swojej mamy. Często bowiem postrzegamy mamę z perspektywy braku. Tak jak patrzy na nią nasze wewnętrzne dziecko, z perspektywy ran, tego, czego nie dostaliśmy, a o czym marzyliśmy. I nawet jeśli myślimy na poziomie świadomym, że jest inaczej, to nieświadome wołanie często bardzo istotnie wpływa na nas i nasze życie. Zatem poszerzenie postrzegania, a także otwarcie się na dary i obfitość od mamy i wynikające z relacji z mamą. Ta medytacja to przestrzeń rozpuszczania wewnętrznych supłów i wszystkiego, co drenuje naszą energię. Zatem zapraszam Cię serdecznie. Znajdź sobie wygodne miejsce, usiądź wygodnie i zamknij oczy. Jedną dłoń połóż na sercu, a drugą wybraną dłoń połóż na brzuchu. I skup teraz całą swoją uwagę na oddechu. Bierz głęboki, spokojny wdech i rób powolny, głęboki, pełny wydech. Oddychaj spokojnie, wdech i wydech, skupiając uwagę na tym, jak powietrze wpływa przez Twój nos i przez niego wypływa, oraz na tym, jak unosi się Twój brzuch i klatka piersiowa i jak opada w rytm Twoich oddechów. Oddychaj w swoim tempie. Liczy się teraz tylko Twój oddech i ta chwila. Niezależnie od tego, jakie dźwięki Cię otaczają, jakie są zewnętrzne okoliczności, jaki jest rwetes i hałas codziennego życia wokół, skup całą swoją uwagę na swoim wnętrzu, na oddechu. I z każdym wdechem i wydechem coraz bardziej wracaj do siebie, do domu. Spokojny wdech i wydech.
Wspaniale. Możesz zostawić ręce na swoim brzuchu i sercu. Możesz je ułożyć w innym miejscu. Wszystko jest właściwe i bezpieczne. Skieruj teraz całą swoją uwagę oraz swój oddech do przestrzeni klatki piersiowej i do swojego serca. Poczuj je. Poczuj, jak bije w tej chwili. Uśmiechnij się do swojego serca. Poślij tam cudowny, ożywiający oddech. Przywitaj się ze swoim sercem. Uświadom sobie, jak się w tej chwili ma. I wewnętrznie powiedz mu, że nie musi się teraz napinać. Jest absolutnie właściwe. I tak spokojnie oddychając mocą wyobraźni, zobacz swoje serce. Tak jak wygląda, jakie jest w tej chwili, jakie ci się objawia. Niczego nie oceniaj. Jest absolutnie właściwe. Jest twoje, żywe. To serce ma drzwi, takie jakie akurat ma mieć. Jeśli zdecydujesz otworzyć swoje serce, wyobraź sobie, że otwierają się drzwi do twojego serca. Niczego się nie bój. Ty jesteś panią, panem swoich drzwi. Możesz je otwierać i zamykać w każdej chwili. Oddychając do swojego serca, wewnętrznie podejmij decyzję, mówiąc zdanie: otwieram swoje serce. Pozwalam wypływać temu, co już chce odpłynąć, uwolnić się. Pozwalam powstać przestrzeni na nowe. Wszystko jest właściwe. Ty jesteś właściwy, właściwa. Twoje serce jest właściwe. Oddychaj spokojnie. I wraz z głębokim oddechem, mocą swojej wyobraźni, przenieś się na cudowną, bezpieczną dla ciebie łąkę.
Jest taka, jaka ma być, specjalnie dla Ciebie. Być może to Twoje realne, ulubione miejsce, a być może to magiczna łąka wyobraźni. Jakakolwiek jest, jest właściwa. Zobacz ją, porozglądaj się po niej, poczuj ją. Ma takie kolory, jakich potrzebujesz lub jakie ci się objawiają i cudownie dobrą energię. Poczuj lekki, ciepły wietrzyk, który cię muska i dotyka i czyni cię cudownie wolną, wolnym od wszelkich osądów. To niesamowite uczucie. Podmuch tego wiatru zabiera wszelkie krytycyzmy, osądy, negatywne myśli i zostawia cię absolutnie czystą, czystym. I dzięki temu możesz po prostu patrzeć, chłonąć, obserwować. I w ten sposób doświadczaj łąki. Znajdź jakieś miejsce, by usiąść wygodnie i komfortowo. Poczuj rośliny pod swoimi dłońmi i stopami. Rozkoszuj się tym wiatrem, który zabiera ocenę, krytycyzm. Delektuj się czystością serca, które ta łąka wnosi. Oddychaj. I siedząc w zaciszu, spokoju i czystości tej łąki, zauważasz, że gdzieś niedaleko bawią się dzieci. Są szczebiotliwe, pełne energii, swoich własnych spraw, pełne kolorów, ruchu. Wszystko w nich jest takie czyste, takie swobodne, takie po prostu. Ten obraz wyzwala Twoją swobodę i naturalność i jeszcze bardziej otwiera Twoje serce. Bierzesz kolejny głęboki oddech, czując się wolna, wolny, jak to dziecko. Tak zwyczajnie powiązana ze wszystkim, co żyje, w przepływie, w naturalności.
Oddychaj i zauważysz nagle, że jedno z tych dzieci, dziewczynka, kilkuletnia dziewczynka, radośnie biegnie w twoją stronę. Przyglądaj się jej, zobacz ją, obserwuj. To twoja mama, gdy była kilkuletnią dziewczynką. Ta dziewczynka staje nieopodal ciebie. Zobacz, jaka jest. Jak jest ubrana, uczesana, gdzie trzyma rączki, jak stoi, co robi. Obserwuj ją. Ten ciepły, życzliwy wiatr, który was dotyka, pomaga ci patrzeć, widzieć i czuć i nie oceniać, zauważać, być świadkiem. Twoja mała mama jako dziewczynka. Zobacz jej oczy, co w nich ma, jakie uczucia, co widzisz. Wszystko jest właściwe i ona, i ty jesteście właściwi. Twoja mama, okruszynka, mała dziewczynka, pełna marzeń, dobroci, naturalności i swobody, otwartości i wielu już doświadczeń, które wpływają na jej serce. Zobacz to wszystko i powiedz jej: widzę cię, mamo. Widzę cię jako małą dziewczynkę. A za twoją mamą, tak jak hologram, widzisz nagle postaci jej rodziców, jej mamę i tatę i czujesz energię, jaka z nich bije i jaka na nią wpływa. Obserwuj, oddychaj, nie oceniaj. Zobacz, jak mama reaguje na postaci swoich rodziców, jak zmieniają się jej oczy, jej energia.
I znów powiedz do niej: widzę Cię, mamo. Widzę Cię jako małą dziewczynkę. Widzę Twoje tło. Czuję Cię. I weź bardzo głęboki oddech. I z oddechem wpuść swoją mamę i siebie z tej łąki, z tej chwili do swojego otwartego serca. Mam miejsce dla Ciebie, mamo, dla Ciebie jako dziewczynki i dla siebie, który to widzi. A potem znów wróć z uwagą na łąkę. Weź głęboki oddech i poczuj, jak cieplutki wiatr rozwiewa Twoje włosy, kołysze trawę i wszystko, co zielone wokół Ciebie. I znów otwórz wewnętrznie oczy i zobacz, że Twoja mama nie jest już małą dziewczynką, a kilkunastoletnią młodą kobietą i stoi na tej łące przed Tobą, taka po prostu, pokazując Ci siebie, a Ty oddychasz spokojnie i patrzysz na nią i czujesz wszystko to, co o niej, jej marzenia, jej wyzwania, jej obowiązki, jej lęki, jej moc, odwagę, pewność, niepewność, jej pogubienia, jej pragnienia i tęsknoty, jej wizję o tym, jak będzie żyć młoda kobieta. Oddychasz spokojnie i patrzysz jej w oczy, widząc ją taką, gdy myśli, że wszystko przed nią, że wiele może. Młoda, pełna nadziei, wizji, marzeń i doświadczeń, które zmieniają jej serce. Patrzysz w jej oczy i widzisz jej światło, światło jej duszy.
A jej otwartość przed tobą pozwala ci także zobaczyć jej mrok. Bierzesz głęboki wdech i robisz spokojny wydech. Czujesz ciepły wiatr na sobie i niczego nie oceniasz. Wszystko jest, jakie jest, po prostu i jest właściwe. A ty z głębokim wdechem przenosisz swoją mamę jako nastoletnią dziewczynkę i siebie z tej chwili na łące do swojego otwartego serca, mówiąc: mam miejsce dla ciebie i dla siebie. I wpuszczasz mamę i siebie do serca. I spokojnie oddychasz, wewnętrznie mówiąc: widzę cię, mamo. Widzę cię jako młodą dziewczynę i mam dla ciebie przestrzeń w sercu. I bierzesz głęboki wdech i robisz spokojny wydech. I znów znajdujesz się na łące, gdzie czujesz cudownie ciepły wiatr, który oczyszcza twoją głowę, oczyszcza twoje serce i pozostawia cię bez ocen, zdolną do obserwacji, zdolnego do obserwacji. I wszystko jest takie po prostu. I widzisz przed sobą mamę jako kobietę i patrzysz jej w oczy i czujesz jej marzenia. To, jak chce zbudować życie, o jakim marzy związku, czego pragnie i czego się boi. Patrzysz jej w oczy i widzisz jej duszę, a ona w swojej otwartości ci ją pokazuje. Młoda kobieta, jej lęki, jej odwaga, jej śmiałość i nieśmiałość, pewność i niepewność, jej wiem i jej nie wiem. Ona, jej światło i jej mrok, mężczyźni w jej życiu, kobiety w jej życiu, zdarzenia, które zmieniają jej serce. To, jak sobie z tym radzi, to, z czym sobie nie radzi. Codzienne chwile, życie, ona, twoja mama, młoda kobieta. Oddychaj spokojnie i patrz na nią, bez ocen.
Mówiąc, widzę Cię, mamo, widzę Cię jako kobietę, widzę Cię jako człowieka i otwieram swoje serce na Ciebie. I oddychaj spokojnie i z oddechem przenieś tę mamę, której teraz doświadczasz, i siebie w relacji z nią do swojego serca. I z oddechem wpuść do przestrzeni serca światło, by pomogło rozpuszczać wszystko, co między wami skostniałe. Już widzisz swoją mamę jako dziewczynkę, nastoletnią kobietę, dorosłą kobietę, człowieka, zwykłego człowieka z marzeniami i lękami, ze światłem i mrokiem. Po prostu i z oddechem czujesz, jak bardzo to rozluźnia, uwalnia i robi przestrzeń. I znów weź głęboki oddech. I znów znajdujesz się na łące. I znów dotyka cię ten ciepły, życzliwy wiatr, który zabiera wszelki osąd i krytyczne uwagi i zostawia cię czystą, czystym. A przed tobą na tej łące siedzi lub stoi twoja mama z obecnej chwili lub taką, jaką ją najbardziej pamiętasz. Patrzycie sobie głęboko w oczy, w otwartości serc. Widzisz ją, nie oceniasz. Nie oceniasz siebie, nie oceniasz jej. Obserwujesz, patrzysz, oddychasz. I wewnętrznie powtarzaj, spokojnie oddychając, takie zdanie. Widzę siebie w tobie, mamo. Widzę ciebie w sobie, mamo. Oddychaj i powtarzaj to zdanie. Widzę siebie w tobie, mamo. Widzę ciebie w sobie, mamo. Oddychaj.
I powtarzaj wewnętrznie to zdanie, aż usłyszysz dzwoneczek. Niech to zdanie i Twój oddech pomaga Ci rozpuszczać wszystko, co was dzieli. Widzę siebie w Tobie, mamo. Widzę Ciebie w sobie, mamo. Wspaniale. Weź głęboki oddech do dna brzucha i mocą wyobraźni przenieś obraz swojej obecnej mamy lub ten, który najbardziej pamiętasz, i siebie z tej łąki do serca. Przenieś was do serca i z oddechem wpuść do swojego otwartego serca więcej światła, z intencją, by pomogło harmonizować waszą relację. A teraz weź głęboki wdech i głęboki wydech i połóż ręce na swoim sercu. Skieruj swoją uwagę na swoje serce. Oddychaj spokojnie i przez chwilę do momentu usłyszenia dzwoneczka mów dziękuję. Dziękuj mamie za wszystko, za co jesteś teraz gotów, gotowa podziękować. Za drobiazgi i wielkie rzeczy. Dziękuj, doceniając, nadając ważność. Cudownie, wspaniale. Weź 5 głębokich wdechów i wydechów. Z każdym coraz bardziej świadomie, przenosząc swoją uwagę do tu i do teraz, do chwili obecnej.
Uśmiechnij się do siebie. Serdecznie podziękuj sobie za tę otwartość swojego serca, która pomogła Ci spotkać się z mamą. Pięknego dnia Ci życzę. Wszelkiej owocności.